Cześć, ja jestem k2death, a to jest Medieval 2 Total War The Third Age mos 1.7. Rozegramy sobie teraz taką bitewkę. Tu mamy takich trochę kolesi, co się obawiam nich trochę, ale bez dowódcy. Tutaj za to mamy dowódcę i też ma spoko wojsko. Ale my też nie takie słabe. No tutaj wam nie pokażę niestety. I ta bitewka jest tutaj rozgrywana. Ten odchodzi, bo w nocy będę atakował. Stosunek 1 do 1, więc startujemy. Dobrze by było, jakby ta jedna armia ich była po prostu z jednej strony atakowali, żeby nas w kleszcze nie wzięli, no nie? Poczekamy sobie trochę, jeszcze może rozmieszczanie. Ok, mamy górkę. To nie jest tak źle. Mamy trochę kuszników. Mamy górkę, więc przewagę. Przewagę, przewagę. A tu? Okej, to są te moi. Mamy górkę, więc przewagę wysokości powinniśmy mieć i wykorzystać ją. Najlepiej jak się da. Gdzieś taki szeroki oddział. Znaczy grupa niech będzie. A za nich damy sobie kuszników, ale kusznicy są tutaj. Tak damy. Oczywiście grupa. Możecie to dać, czy nie? Nie za bardzo. Niby niektórzy mogą, niektórzy nie. Nie wiem, dobra, mniejsza z tym. Tutaj damy sobie... O kurde, to mam takie porozwalane trochę. Ale myślę, że damy radę. Te cztery oddziały tutaj z tyłu. Następne cztery oddziały. Tak, bo to są pełne oddziały. Nie wiem, czy je tutaj dawać. Może po prostu je dam z tyłu. Tak. A reszta oddziałów, znaczy Saruman i ta piechota jego. Tak o, bądźcie, może lepiej, z tyłu. Będzie najlepiej. Wanda w oddział może jednak.
No ja cię nie chciałem wszystkich zaznaczać. No i te trzy oddziały niech będą tutaj. No ten naprawdę wielki jest. No niech będzie już tym Sarumanem oddział. O, oczywiście. I te dwa oddziały na lewą flankę. Ok, mamy posiłki z tamtej strony. Wrogów mamy tutaj. I taniej do posiłki. Z tamtej strony do posiłki, nasze idą z tej strony. Więc to my ich weźmiemy w kleszcze. Więc od razu idziesz do ataku. Oni widzę, że się próbują złączyć, połączyć jednostki. Może broń się. Dobra, nasi nadciągają. Teraz z tamtej strony. No i chyba górkę mają, dobra. Co jak co, ale trzeba do przodu iść. Więc takie pozycje mi zająć. Bardzo proszę. Do tych pikinierów damy tak samo. Tych, co byli na środku, też na środku dam. Bo z lewej strony mamy flankę, więc jest ok. O, idzie tutaj nasza armia piękna. Jeszcze te dwa oddziały, co nie? Tak? Tak. Atakuj jak coś. Tu też nasza armia, więc nie musimy się jej bać. Oni górkę zajęli, no no. Nasi tu się grupują, jak widzę.
To biegiem. Wy też. Czemu 3 oddziały? Okej, już jest 4. No i te dwa oddziały, tak? Te dwa. Idą tutaj. Atakuj, dobra. Atakuj już go. Raz porządnie, nie? Okej, nasi coś tam mają zasięg, widzę. Oni też niestety. Tak to zrobimy. Wy przyspieszyć trochę, bo za wolno idziecie. Tutaj to samo. Wy już atakujecie. O kurde, myślałem, że taka polana, szkoda. A wolałbym mieć jakąś polanę. Do przodu. No to atakuj. Się nie baw z nimi, tylko atakuj. Wy strzelać. O, no dobrze, że w niego strzeliliście. Ale teraz strzelać tylko w tych. Tak, tylko w tych. Dobra, wy czekajcie sobie. Wy się rozciągnijcie trochę.
The battle is very much in our favor.
Daję okrzyk.
Victory will be ours.
Atakuj. Atakuj. Zachodź. Te dwa oddziały tak samo zachodzą. Ten oddział tu się formuje i atakuje. Tutaj bliżej trochę. Tu widzę, że zaatakowali nawet. Atakować tych. Wycofać kuszników. I ta gwardia niech atakuje. Tutaj nasi atakują, bardzo dobrze. A bezpiecznych rycerzy dawajcie. No i świetnie. Tutaj cofać się, kurde, nie walczę z nimi. Stać. Tutaj. To nam wytępili trochę. Trzeba pomóc im. Posiłki to wiemy. Dobra. Tu chodź. Tu. Tu. I ty tutaj. Ty tu zaatakujesz? Ta piechota by zaatakowała może te miejsce. To ci tu niech pilnują, bo tu się mogą przebić. Gdzie to tutaj się wbijcie? O tak o. O, właśnie, bardzo ładnie. Tutaj tych trzeba. Oj, tych szkoda mi bardzo. Biegiem. Tutaj to się nie muszę martwić, bo zobaczcie, ile tu w zapasie jest jeszcze armii. On po prostu całej armii nie wysłał do ataku.
The battle is very much in our favor. Victory will be ours.
Tu. Bo tu już nie dajecie rady. Co to są? Dwa oddziały? 110? No, dwa oddziały. Tutaj się ustawcie. Chodź dowódca do przodu. Tutaj wykończcie. Wy tu. Ja nie wiem, jak one posiłki atakują. Czy po moich nie strzelają. Rozwiąż ten oddział. I podejdź tak. Tu. O, tutaj się nadbili. Nieźle. To atakować. Sobie jakoś radzą, ale tutaj zaraz padnie to. O! Zabiera ich. Więc podejść. A wy, mi kusznicy. Okej, oni już uciekają. Strzelać dla tych.
We've captured the enemy's general. That'll teach the cowardly dog to turn tail and run.
Naszy ich. O, to bardzo fajnie. Wy może?
Only half the enemy force remains.
Stać, kurde mać. Tutaj strzelać. Czwarty to jest dobra. Chodź, Sarumanie. Dobra, to jeszcze walczą. Ty idź do pomocy.
The battle is very much in our favor. Victory will be ours.
Dla tych macie strzelać.
Dobra, nie strzelać, bo to już są moje jednostki. Do przodu. Ty sobie trochę powalcz. Powiedziałem nie strzelać. Bardzo dobrze.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Zaatakować. Tu jest nie za ciekawie. Jak uciekają, to niech uciekają. Miotaczy trzeba tam wywalać. Jak tutaj? Tutaj też już coś próbuję tam uciekać, ale nie wszyscy. Dobra. Tu się gwardia zwolniła, więc gwardią tutaj.
Battle is very much in our favor. Victory will be ours.
Na górkę. Wrogi generał ginie, to jest fajnie. Tylko chyba nie wiem, czy to jest brane pod uwagę wtedy, jak posiłki są. Bo mi chodzi o tego generała, tego normalnie jakby generała, nie takiego, co jest zabierany na bitwę tylko, nie? No kurde, w każdą stronę się rozproszyli. Gonić tych, wy tych. Ile? 38? O, to dużo was zostało, naprawdę. Dobra, to atakujcie. Atakować. Yeah. 115. 12, 11. Już koniec bitwy praktycznie. Zdyszeni, wycieńczeni, bardzo zmęczeni. Wycieńczeni chyba gorzej jest. Gorzej jest raczej. Kusznicy się najmniej namęczą i pikinierzy, bo oni praktycznie w miejscu tam też stali. Zawsze piechota jest taka zmęczona. Zobaczcie, oni już nie mają ucieczki. Bardzo dobrze, wybijemy. Co do jednego.
No ale kuszników może byś odebrał, co? Ja mogę jakichś tych kuszników? Sztuczna inteligencja posiłku, dobra, kusznicy. Harcownicy oni chyba, aha. Nie mogę im dać, żeby nie strzelali może? Bo tak nie za bardzo lubię to, jak mi kurde strzela w wojsko. Tutaj jeszcze tym bardziej. A przyspieszymy sobie. Dobra, już tu wykończyli. Tutaj coś jest, piechota. Ale jedyne co zostało to jest tu. Zobaczcie, jak się wycofuje. Oj, duże straty chyba będziemy mieli, nie? Nie, niby tylko 20-30% straciliśmy. Ale to z dwóch armii, no nie? No to wiadomo. On trochę. Jego armii 20%, a z mojej, no nie wiem. Moja i tak i tak nie była pełna, bo jak pamiętacie, wcześniej mieliśmy bitewkę. Mieliśmy bitewkę i też mieliśmy straty. No ale już ich wyeliminować. Koniec. Wybili? Wybili. Nie musicie tak biegać. <laughs> Dobra, chyba wybili. Jest, hura, hura. A nie, jeszcze jeden. I teraz hura. Tak jest. Wygraliśmy. <laughs> No. No ale my mamy za to przewagę liczebną, oni w oddziale mają 120, a my mamy za to 200, nie? Można powiedzieć, że mamy dwukrotnie większą armię. No ale też nie bez powodu. Bo jakbyśmy mieli takie oddziały jak oni, No to taką armię byśmy nie dawali rady. Oni mają większą obronę, chyba atak, coś takiego jeszcze. Dobrze, tu sobie wyczyściliśmy jeszcze. Tego sobie złapiemy. Tego sobie złapiemy. A o, siema. Ciebie wymienimy. Ty się wróć tu. O, uciekł bardzo chętnie. Bardzo chętnie. Dobre. Dobra. Tu Saruman się cofnij. Jak widać tutaj ładnie wyczyszczone. Połacie terenu. Ten niech tutaj stoi na straży. I takie szybkie teraz ten. Co to brakuje? Kuszników ty masz nawet za wielu. Jeden oddział kuszników można by było walnąć. Tu. Pikinierów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Też masz za wielu. Dobra, cztery. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, ale kuszników za dużo. Więc ty, kusznik, idziesz tu. Mogę cię tu naprawić? Mogę, więc bardzo fajnie. Piechota. Kusznik nie kusznik. Pikinier. Do doszkolenia. A potem idzie, dobra. Do szkół. Znaczy to piechotę, ale nie mamy za bardzo tego, nie? Armii. Brakuje tej armii, naprawdę. A, no tu jeszcze jeden. Jeszcze jedna piechota. No to nieźle, a trzeba tę armię porozwalać, no nie? Nie ma tak. Dobrze, że tutaj wygraliśmy, bo tutaj ciężko to jest. Jak wam mówiłem w wcześniejszym odcinku, że tutaj no nie mogę wygrać. A teraz dało nam inny teren i dało się. I jest hura. Dobra, tutaj idą. Ja piechoty potrzebuję najbardziej. Piechoty. Dobra, tu już idzie piechota. Tu też. Tu była zrekrutowana. Tu była, tu się rekrutuje. Piechota. O, poczekam do tura i ten. Będzie później piechota. Tu się niestety chorują znów. Piechota i kusznicy. Piechota i kusznicy. Tak jest. Pikinierów mamy pełno. Ich zawsze za dużo jest.
Chociaż nie są złymi jednostkami, tylko że wolę jednak piechotę. Bo pikiniarze też dobre są na obronę. Ten trzymać linię ataku. Tutaj mam trochę piechoty. Tu jedna tura to może skapitulują. Tu 6 tur. To nie wiem, po co ja ci to piechotę dawałem tu. Wymienić? Czekajcie. Dwóch pikinierów i piechota, ta? Dwóch kuszników i piechota. Dobra, ciebie dam tu. Chyba tak, nie? Kusznik tu. Wezmę ciebie, bo ty jesteś bardziej doświadczony. Do pikinierów tylko brakuje. Się wracaj tu. Oho, naprawdę, doszkoliłem. Dobra, czekaj tu. Zobaczymy, co się stanie. Fajnie, jakby tego miasta mi nie zajęli. Ja bym chciał je zdobyć. Co tak? To tak. Trzeba dać teraz tak. No kurde. Lecisz tymi wojskami. Do tego miasta. Bo mi się nie przydasz raczej. Narekrutowałem tyle wojska tam. Tutaj też wojsko wróci. Na razie niech będzie. Ale dobra. W tym momencie będziemy już kończyć. Więc trzymajcie się i na razie. Hej.